Mam na imię Michał, chociaż w Helen Doron wszyscy mówią o mnie Michael. Tak? Jestem nauczycielem starszych dzieci w firmie Helen Doron. To, co mnie łączy z młodymi ludźmi, to zrozumienie ich postaw, ich potrzeb. Dla mnie olbrzymią przyjemnością jest oczywiście obserwowanie rozwoju tych młodych ludzi, ich postępów. Postęp odbywa się z lekcji na lekcję. Czasami nie jest super widoczny z zewnątrz. On jest widoczny często dla mnie, czasami nawet nie dla samego ucznia. Wspólne zainteresowania, mam na myśli muzykę, sztukę, to co młodzi, gry, to co jest istotne dla młodych ludzi o, oraz problem czasami lub nie odnalezienia się w grupie. Program i książki, z których nauczam języka angielskiego, obejmują bardzo szeroki zakres za-, zainteresowań wśród młodych ludzi. Jest to bardzo szeroki zakres materiałów Helen Doron. Z roku na rok przy różnego rodzaju kursach dodawany jest coraz większy zakres słownictwa i coraz większy zakres gramatyki. To, co mnie zachwyca, to jest możliwość i za to jestem wdzięczny moim uczniom. Dziękuję Wam serdecznie, że mogę w tym uczestniczyć. Nikt nie lubi oczywiście zmian, ale postęp wymaga pewnych zmian. Czasami zmian postaw, czasami zmian w dyscyplinie, czasami zmian we własnych słabościach. Jeśli o to chodzi, to czuję, że jestem, jestem właściwym człowiekiem na właściwym miejscu.
Helen Doron.
More than English.
More than English.
More than English.
Koniec. Wszystko?